W tym wideo chcemy sobie trochę pomówić o dodatkowych właściwościach wartości logicznych prawda i fałsz w Excel. O co dokładnie chodzi? W pewnych funkcjach, argumentach, w pewnych funkcjonalnościach Excela zamiast wartości logicznej prawda można użyć jedynki, a dokładniej dowolnego znaku różnego od zera, a zamiast fałszu można użyć dokładnie zera. Tylko nie ma równości pomiędzy tymi znakami, czyli jeśli spróbujemy sobie właśnie przyrównać prawda równa się 1, fałsz równa się 0, to ten test operacja porównania da wynik fałsz, bo to nie są te same wartości, ale właśnie one są przybliżeniem. Podobnie przybliżeniem dla operacji logicznej, funkcji logicznej oraz jest mnożenie matematyczne, a dla funkcji lub dodawanie matematyczne. To dokładnie powoduje, że jeśli na wartości logicznej prawda wykonamy jakąś dowolną operację matematyczną, to przykładowe, no to wtedy Excel zamieni tą prawdę na jedynkę i tak wykona odpowiednie kolejne przekształcenie, tak jakby to prawda była jedynką. Czyli na przykład podwójna negacja to spowoduje, że prawda zamieni się na jedynkę. Dodanie zera do prawdy zamieni to na jedynkę. Tak? Czyli tutaj mamy P15, czyli plus 0, no to jest jedynka. Tak? Czyli prawda wewnątrz Excela zamieni się na jedynkę i na tej podstawie zostanie wykonana operacja matematyczna. Fałsz tak zamieni się na 0 i znowu na tej podstawie zostanie wykonana operacja matematyczna. Tylko właśnie tu trzeba więcej wprawy i to na razie takie zaznaczamy ten temat i on może być bardziej przydatny przy operacjach na tablicach, takich długich zakresach danych, przeważnie na kolumnach. I nawet właśnie operacje matematyczne na tych wartościach logicznych pomiędzy sobą też tak zamieniają je na wartości zero-jedynkowe, tak, czyli prawda zamieni się na jedynkę, fałsz na prawdę, tak, dlatego tutaj mam przykładowo na przykład mnożenie dwóch prawd, no to się zamieni jedna na jedynkę i druga na jedynkę, przemnożenie dwóch prawd daje jedynkę, co w przybliżeniu, tak, tutaj mamy inny znaczek troszeczkę od równa się, w przybliżeniu będzie prawdą. No i w większości sytuacji tak to jest nawet czasami 1 do 1, ale właśnie nie we wszystkich, więc trzeba uważać. No i tu największego takiego Problemu mamy przy przybliżaniu tego kryterium lub za pomocą dodawania, bo jak mamy więcej testów logicznych, które zwracają nam wartość logiczną prawda, no to tu mamy 1 plus 1, tak, czyli mamy o 1 plus 1, no to już nam się wynik robi 2. To dalej jest tożsame w wielu sytuacjach z prawdą, ale właśnie zależy od dokładnych obliczeń, które wykonujemy. No już z dwójką mogą być dużo więcej problemów niż z jedynką. I tu jeszcze dodatkowo tak mamy funkcję nie, zaprzeczenie, tak alternatywne, całkowite przekręcenie, czyli nie z prawdy daje fałsz, nie z fałszu daje prawdę. Czasami wygodniej taki odwrotny warunek napisać. On wyłącza z siebie więcej możliwości właśnie przez zaprzeczenie. No i tu tak ogólnie zaznaczenie tematu w wielu, najczęściej właśnie tutaj, że w wielu funkcjach, żeby skrócić formułę, możemy użyć jedynki zamiast prawdy, zera zamiast fałszu.